Chciałabym Wam dzisiaj odpowiedzieć na kilka pytań, które najczęściej zadajecie dotyczące zabiegu opalania natryskowego. Jednym z najczęściej pojawiających się pytań jest to, jak długo utrzymuje się efekt. Otóż za efekt odpowiedzialna jest przede wszystkim prawidłowa pielęgnacja i prawidłowe nawilżenie skóry po wykonaniu opalania. O tym, jak to zrobić, jakich produktów używać, dowiecie się podczas wizyty. Wszystko Wam dokładnie opowiemy. Kolejnym takim pytaniem jest, kiedy najlepiej takie opalanie jest wykonać? Jeżeli mamy zaplanowane jakieś ważne wydarzenie, ślub, wesele, idziemy na jakiś bankiet, czy mamy wyjazd, to takie opalanie najlepiej wykonać jest około 2-3 dni wcześniej. Często też boicie się, że ja będę wyglądać za ciemno, będzie ta opalenizna nienaturalna. Otóż odpowiadam Wam, że każde opalanie jest dobierane indywidualnie do danej osoby, do jej skóry, no i do Waszych oczywiście preferencji, czy Wy oczekujecie mocniejszego efektu, czy delikatniejszego. Natomiast pamiętajcie tutaj, że czym mocniejsza i ciemniejsza opalenizna, to nie znaczy, że ona jest lepsza. Absolutnie nie o to chodzi. Stawiamy przede wszystkim na naturalność. Jeżeli chodzi o żółtą opaleniznę, to wszystkie nasze produkty idą w tonację brązową, także nie musicie się obawiać, że ta opalenizna pójdzie w żółć, w żółte odcienie. Czy otrzymam bieliznę jednorazową? Tak, jak najbardziej otrzymasz bieliznę. Mamy też bieliznę, która jest dedykowana dla panów. Wyjeżdżam za granicę i czy mogę się opalać? Jak najbardziej, jedno drugiemu nie wadzi, możesz się opalać, natomiast no, trzeba pamiętać, że to nie jest żadna, opalanie nie jest żadną ochroną, nie jest żadną barierą przed słońcem. Dlatego stosujemy normalnie filtry, aczkolwiek musimy tutaj zwrócić szczególną uwagę, aby nie były to produkty oleiste, tłuste, ponieważ one z opalaniem się nie lubią i ten efekt będzie utrzymywał się nam krócej. Dlatego inwestujemy w jakieś tam najlepiej lotiony i spreje. Często też pytacie, czy twarz będzie opalana. Tak, jak najbardziej opalana jest również twarz. Robimy to bardzo delikatnie, w sposób subtelny, aby ta opalenizna wyglądała naprawdę dobrze. Jeżeli któraś z Was nie chce, żeby ta twarz była opalona, nie chce opalać twarzy, nie ma problemu. Zrobimy tak, aby całość komponowała się ze sobą i wszystko wyglądało dobrze i naturalnie.
Przypominam również, że pracujemy na naturalnych DHA, także nasze opalanie jest zdrowe, bezpieczne. Zapraszamy także na opalanie matki karmiące czy kobiety w ciąży. Często teraz jest taki okres i na robienie sobie różnych sesji zdjęciowych i tak dalej. Także jeżeli chcecie skorzystać, zapraszam serdecznie. Natomiast jeżeli borykacie się nadal z jakimiś pytaniami, piszcie, dzwońcie, chętnie odpowiem. Pamiętajcie, nie ma głupich pytań, pytajcie.